Oh, hello, how are you? Please come in, come in. Ja troszeczkę znam polskie, miałem two wives from Poland. <laughs> Yeah, very nice ladies, bardzo piękne panie. Tylko mnie zdradziły z czarnoskórym, ale tak to bardzo dobre gospodynie, housekeepers. So, to są ta kuchnia tego domu. Tutaj jest hob. Ja nie wiem, czy w Polsce macie hob, ale tutaj możecie podgrzać jedzenie. Tak, nie musicie rozpalać ogień. Tutaj hob. Tak samo tutaj wsadzacie jedzenie i tu się piecze, nie musicie tam na dworze nic robić, nie? Please come in, come in. Tutaj kawa, kawa tutaj, ekspres. I tutaj mycie naczyń i także macie pralka, washing machine here. That's a washing machine here. Nie musicie nad rzeką prać, nie musicie, bo to pierze, a tu suszy. Tutaj suszy. Polska chyba nie macie jeszcze, nie? Please come, come over, come over. To jest czajnik, kettle, kettle. Tutaj się podgrzewa woda. Nie musicie tak samo na dworzu tam rozpalać się ognisko i podgrzewa. Tutaj jest ciepła woda. A to jest air fryer, fryer, fryer. Nie, ja nie obrażam was, to takie fryer, to takie smażalnica, smażalnica. To jest bathroom, łazienka. Tutaj się robi numer 1, numer 2. I nie musicie iść na dwór, tak jak w Polsce, do wychodka. Tutaj mamy łazienki w budynku, w domu.